Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis, o którym pewnie już dawno zapomnieliście, a który przypomni Wam czasy Waszego dzieciństwa. A więc przygotujemy dzisiaj zapiekany ryż z jabłkami. Do jego przygotowania potrzebujemy 1,5 kg najlepiej twardych i kwaśnych jabłek, 300 g ryżu, ja mam akurat torebeczki 100-gramowe, użyję ryżu basmati, 1,5 szklanki mleka, szklanka o pojemności 250 ml, 1,5 szklanki wody, 2 łyżki masła, 2 łyżki cukru waniliowego, 1 łyżka cynamonu oraz pół szklanki śmietany kremówki 30%. Rozpoczynamy od przygotowania ryżu. Bierzemy średniej wielkości garnek, najlepiej z grubym dnem. Wlewamy do niego wodę, mleko i wrzucamy masło. I stawiamy garnek na średnim ogniu. I w tym samym czasie zabieramy się za przygotowanie jabłek. Umyte i osuszone jabłka obieramy. I tak przygotowane jabłka ścieramy na tarce o grubych oczkach. Kiedy starliśmy wszystkie jabłka, dodajemy do nich cynamon i mieszamy. Jabłka odkładamy na chwilę na bok. Do garnka z gorącym mlekiem, wodą i masłem wsypujemy ryż. Mieszamy, przykrywamy i gotujemy przez około 15 minut, od czasu do czasu mieszając. Po około 15 minutach ryż jest gotowy. Następnie bierzemy formę, w której będziemy zapiekać ryż z jabłkami. Forma jest wysmarowana masłem. Moja forma ma wymiary 25 na 25 cm i przekładamy do niej połowę ryżu.
Pokrywamy ryżem całe dno formy. I teraz na ryż wykładamy jabłka. Jeśli lubicie bardziej słodki ryż z jabłkami, posypcie tą warstwę ryżu jedną lub dwiema łyżkami cukru. Ja ten etap pominę, gdyż wolę mniej słodki ryż. I na jabłka wykładamy drugą porcję ryżu. I na tak przygotowany ryż wlewamy śmietankę połączoną z cukrem waniliowym. I tak przygotowany ryż z jabłkami wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu na około 25 minut. Ryż gotowy, pozostawiamy go do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.